Powiedziałabym.
A teraz chciałbym zaprosić Luizę Dobrzyńską, autorkę między innymi książki Dusza, która również przeczyta dla nas e, fragment, swój ulubiony fragment e, tej książki i również przeprowadzimy krótki wywiad. Brawa!
Dziękuję. To fragment mojej książki pod tytułem Dusza. Jeśli chodzi o wydawnictwa drukowane.
Oprócz tego oczywiście mam spo, dość spory dorobek, że się tak wyrażę, e-bookowy.
Ośrodek był ładnie rozplanowany, a w jego centrum znajdował się nawet niewielki park ze stawem, po którym pływały lilie wodne. Nad brzegiem wody bawiło się kilkoro dzieci w różnym wieku. Ich widok przypomniał młodej nauczycielce jej klasę. Odwróciła się więc szybko i podeszła do wielkiego automatycznego kiosku, przypominającego pionową, płaską gablotę, podzieloną na małe okienka. Te przegródki zawierały nie tylko ładnie opakowane ciastka czy napoje, były tam też zegarki, drobna elektronika, biżuteria, zabawki dla dzieci. Z boku widniał panel prasometru z klawiaturą wyboru gazety i osobnym gniazdkiem na opłaty. Etta skorzystała z okazji, żeby kupić nowy numer Timesa i właśnie skończyła ściąganie gazety na swój notebook, gdy od strony stawu rozległ się rozpaczliwy krzyk. Pospiesznie wyszarpnęła wtyczkę interfejsu z gniazdka i zawróciła nad wodę. Jej oczom okazał, ukazał się Raul, wynoszący na brzeg ociekające wodą roztrzęsione dziecko. Co się stało? Zawołała Etta. Wpadł do wody, wyjaśnił Raul. Nie umie pływać. Nie wiadomo skąd pojawiła się młoda kobieta w drogim, dobrze skrojonym kostiumie i chwyciła w ramiona przemoczone do suchej nitki dziecko. Odwróciłam się tylko na moment, słowo daję, a on zniknął, wykrztusiła. Timmy, mój mały skarbie, jak mogłeś? Och, dziękuję pani. To nie mnie trzeba dziękować, zaprotestowała Etta. To Raul wyciągnął pani synka ze stawu. Ale to pani mu to kazała. Myli się pani, ja byłam przy kiosku. Nawet nie wiedziałam, że pani dziecko wpadło do sadzawki. Raul sam podjął decyzję, co ma robić. Młoda matka wciąż przyciskała do siebie dziecko, które odzyskało już animusz i wierciło się, usiłując odzyskać swobodę ruchów. Oboje byli bardzo do siebie podobni, jasnowłosi, nieco piegowaci i drobnej kości. Jedynie oczy kobiety były szaro-zielone, a nie brązowe jak oczy chłopca. Spojrzała na nieruchomego androida, a na jej twarzy odbiła się wyraźna rozterka. Czy on nie ma takich spraw w programie? Spytała. Nie. Widzę, że nie zna pani ogólnej teorii androidów. Ma pani do czynienia ze świadomą istotą, a nie ze skomplikowanym mechanizmem. Raul, powiedz, dlaczego to zrobiłeś? Zagrożenie życia, konieczna interwencja. Człowiek nie może żyć w wodzie, odpowiedział towarzysz swym łagodnym, miękko modulowanym głosem.
To jest dziecko. Czy ty wiesz, co to jest dziecko? Spytała dalej Etta. Dziecko to protoczłowiek. Protoczłowiek? Człowiek, który jest, który jest mały. Mały to znaczy niski? Nie. Mały, nie całkiem taki jak trzeba. Niewyrośnięty, nierozwinięty. Protoczłowiek. Ochrona szczególna. Czy zrobiłem coś niewłaściwego? Wręcz przeciwnie, zachowałeś się wspaniale. Chciałam tylko wiedzieć dlaczego. Nastąpiło długie milczenie. Android wyraźnie szukał odpowiednich słów, ale okazało się to ponad jego możliwości. Nie wiem, rzekł wreszcie, bo tak było trzeba. Etta spojrzała na kobietę wciąż tulącą do siebie przemoczonego chłopczyka. Właśnie, on sam nie jest pewny, powiedziała. Niech pani przebierze małego, zanim się przeziębi. Raulowi to nie grozi, ale dziecku jak najbardziej. Kobieta wyciągnęła do niej rękę. Jestem Oksana Nikołajewna Wysocka, mikrobiolog, przedstawiła się. Musimy się jeszcze spotkać. Proszę mi obiecać, że się spotkamy. Ależ oczywiście, zapewniła ją Etta, tłumiąc lekkie rozbawienie. Etta Solis, historyk. Chętnie spotkam się z panią i Timim. Ma na imię Timur. Po ojcu Timur Gongadze. Może poprzestańmy na tym fragmencie, bo książka jest bardzo cienka i w zasadzie można by ją szybko tutaj przeczytać w całości.
Luiza. <laughs> Jesteś wielką fanką science fiction, no i oczywiście Star Treka. Nawet dzisiaj widzę, że masz zegarek ze Star Trekiem. E, hmm, skąd wzięło się twoje zamiłowanie do gwiazd? Powiedz nam.
To zamiłowanie ma korzenie w moim wczesnym dzieciństwie, które spędziłam w Związku Radzieckim. Tam y, niejako karmiono nas fantastyką naukową, ponieważ była to bardzo rozwinięta gałąź literatury dla dzieci, zarówno literatury, jak i filmu. Potem, kiedy wróciłam do Polski, to już automatycznie szukałam tego typu książek i filmów, gdyż wydawały mi się najciekawsze. Ale myślę, że to tam mi wpojono to zamiłowanie.
E, Dusza jest twoją debiutancką powieścią. Oczywiście wiemy, że wydałaś różne e-booki na internecie, ale chodzi mi o taką powieść papierową. E, jakie to jest uczucie zobaczyć swoją książkę na półce w księgarni?
No, jest to wspaniałe uczucie, to trzeba przyznać. Czekałam na to bardzo długo, ale wreszcie stało się.
E, było tak, jak sobie wyobrażałaś, czy jeszcze lepiej? <laughs>
Jeszcze lepiej.
Dlaczego zatytułowałaś swoją powieść Dusza? Skąd się wziął ten tytuł?
Chodziło o określenie, czym jest dusza. Właśnie w tej książce jest poszukiwanie duszy w maszynie. Maszynie stworzonej przez człowieka, ale myślącej samodzielnie. Czy to znaczy, że ma duszę? I czym właściwie jest dusza? Jak to określić? W momencie, kiedy androidy zaczęły samodzielnie myśleć, zaczęto się zastanawiać, jak je traktować. I właśnie podstawą do takiego, a nie innego traktowania jest, było stwierdzenie, czy mają duszę. Ale żeby stwierdzić, czy mają duszę, trzeba by najpierw zdefiniować, czym dusza w rzeczywistości jest. I właśnie ta książka jest próbą odpowiedzi na to pytanie.
Mhm. Czytając Duszę, można się dopatrzyć wielu różnych nawiązań do książek i filmów science fiction, choćby do wspomnianego Star Treka czy Łowcy Androidów też mi się tutaj kojarzy. Czy one cię inspirowały przy pisaniu, czy starałaś się tę historię opowiedzieć w trochę inny sposób, czy też przetworzyć je na swój własny rachunek?
Myślę, że największy wpływ tutaj raczej miała twórczość Asimowa. Ale no oczywiście Star Trek wywarł na mnie ogromne wrażenie, od kiedy go zobaczyłam po raz pierwszy. W Star Trek The Next Generation występuje android Data, który ze wszystkich sił próbuje stać się człowiekiem. Moje androidy nie mają tego typu dążeń, one są po prostu sobą, ale Star Trek dla mnie stanowił niejako rodzaj odskoczni.
Um, czy specjalizujesz się tylko w literaturze science fiction, czy sięgasz też po inne gatunki? Jeśli tak, to po jakie?
Nie tylko science fiction. Skończyłam właśnie książkę fantasy dla młodzieży. Poza tym pisałam też powieść historyczno-awanturniczą. No, z cyklu opowieści o szlachetnych rozbójnikach. Wszyscy byliśmy kiedyś młodzi. Także przekrój jest dość duży. Dość sporą część też zajmuje trekowe fanfiction, które niestety nie może być wydane zgodnie z literą prawa, ponieważ Paramount bardzo niechętnie udziela licencji na drukowanie fanfiction i niestety zawęża to wyłącznie do rodowitych Amerykanów, także ja Amerykanką, jak wiadomo, nie jestem, więc raczej nie miałabym możliwości uzyskania pozwolenia.
Wspominałaś, że Dusza to nie jest twoja pierwsza powieść, to może powiedz nam, od jak dawna piszesz i dlaczego piszesz, czym jest dla ciebie pisanie?
Piszę od dwunastego roku życia. Zaczęło się to w bardzo, bardzo osobliwy sposób. Szedł wtedy w telewizji francuski serial awanturniczy, który tak bardzo mi się spodobał, że nie mogłam się doczekać, aż go powtórzą. Zresztą nie powtórzyli go do dzisiejszego dnia. Po pewnym czasie zaczęłam próbować spisywać to, co z niego zapamiętałam. Jak już zaczęłam pisać, to, to się przerodziło w pisanie moich własnych opowiadań, później powieści. Z tym, że początkowo no, nie nadawało to się zanadto do, do czytania. Dopiero z biegiem czasu wyrobiłam sobie warsztat na tyle, żeby móc próbować napisać coś poważniejszego. A czym jest dla mnie pisanie? Trudno powiedzieć. No to tak jak, jakby się spytać, dlaczego ktoś, kto uwielbia motocykle, jeździ motocyklem, kiedy bezpiecznie mu będzie w autobusie. Dlaczego ktoś maluje obrazy, zamiast zająć się sprzedażą butów? No po prostu człowiek pisze, ponieważ musi, to wypływa ze środka. Jeżeli nie pisze, jest nieszczęśliwy. Nie potrafię innej odpowiedzi udzielić.
Które postacie bardziej lubisz tworzyć, kobiece czy męskie?
Całkowicie bez różnicy.
Jesteś też wielką miłośniczką kotów i czy zdarza ci się czasem umieszczać kota u siebie w swoich powieściach?
Tak, kot występuje w tej powieści fantasy, o której wspomniałam, jak również w książce dla dzieci, którą być może wydam w przyszłym roku. Jeszcze muszę nad nią trochę popracować.
Planujesz kontynuację Duszy? Jeśli tak, to możesz nam zdradzić, co się pojawi w drugiej części?
Kontynuacja duszy jest już ukończona. Także niedługo zostanie przesłana do wydawnictwa. A co się tam wydarzy? Wydarzy się bardzo wiele. Przede wszystkim wreszcie bohaterowie opuszczą naszą planetę. Chociaż nie stanie się to tak, jak, jak im się wydawało. Tylko tyle powiem, żeby nie zdradzać za wiele.
Jak czytasz? Sięgasz czasem po klasyki literatury, czy tylko bardziej skupiasz się na tym, co jest nowego w księgarniach?
Przede wszystkim klasyki. Być może okażę się w pewnym sensie szowinistką, ale wydaje mi się, że nie znając klasycznej literatury, nie można naprawdę dobrze pisać. Klasyczna literatura jest to gleba, z której wyrasta cała inna.
Poza tym klasycznych pisarzy charakteryzowało bogactwo językowe, które często jest teraz nieznane, szczególnie młodzieży, która no, nie ma najlepszego stosunku do czytania. Ale, to, ale oczywiście nie skupiam się tylko na klasykach, tak właściwie czytam całą literaturę, która mi wpadnie w ręce. Nie dzielę na, na lepszą i gorszą pod względem gatunku, a raczej pod względem tego, czy mi się spodobało, czy mi się nie spodobało. I innego kryterium nie znam.
E, Ode mnie to jest y, na tyle. Dziękuję Ci bardzo za miłą rozmowę. Życzę wszelkich sukcesów w przyszłości.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo Luizie i zachęcamy do przeczytania książki. Książka jest również do wygrania w naszych konkursach. Tym, którzy do nas